Witam Was bardzo serdecznie z Kasiny Wielkiej. To właśnie tutaj, w Kasinie, kilka lat temu miałem przyjemność pokonywać w zimie stok Cuprą Formentorem, a dzisiaj jestem tu po to, żeby pokazać Wam wyjątkowe miejsce, które zostało otwarte w lipcu tego roku. W obiekcie Kasina w zimie poszalejecie na nartach, w lecie, jesienią, wiosną pojeździcie na rowerach w bike parku, a teraz także zobaczycie wystawę przepięknych motorowerów, a więc w tym materiale nie będzie o czterech kołach, a będzie o dwóch kołach w wyjątkowym, przepięknym stylu i to jeszcze w ogromnej ilości. Zapraszam Was teraz na górę. Rozpoczynamy piękną wycieczkę w czasie. Do Kasiny w bardzo prosty sposób możemy dotrzeć z Krakowa. Mamy dwie drogi dojazdowe, albo popularną Zakopianką, albo przez Wieliczkę i Dobczyce. Ta druga droga zaoferuje Wam na pewno więcej widoków, no i przede wszystkim mniej korków. Podróż trwa około godziny. Gdy będziemy już na miejscu, do dyspozycji mamy dwa bezpłatne parkingi. Pierwszy dolny lub górny bliżej kolejki. Gdy znajdziemy się już pod samą kolejką, pod dolną stacją, kupujemy bilet, który upoważnia Was do wjazdu na górę. To jest bilet turystyczny. Wtedy możecie skorzystać z przepięknych tras, możecie iść na spacer, możecie cieszyć się widokami i piękną pogodą. Drugi bilet to bilet na kolejkę i bilet, który upoważni Was do wstępu do Muzeum Moped Retro, do którego teraz już zmierzam na górę. Kolejka jest nowoczesna, kolejka ma przede wszystkim osłony przeciwdeszczowe, przeciwwiatrowe, w związku z tym bez większego problemu nawet podczas słabej pogody będziecie mogli wybrać się tutaj całą rodziną na wycieczki. Kolejka zwalnia na dolnej stacji, zwalnia na górnej stacji, więc dzieciaki, osoby niepełnosprawne również bez większego problemu mogą spokojnie i bezpiecznie tutaj wsiąść i poruszać się na górę. Podróż kolejką trwa około dziesięć minut. Gdy będziemy już na górze, zobaczycie przepiękne widoki, które rozpościerają się, no i będziemy mogli już odwiedzić muzeum, które znajduje się na górnej stacji na poziomie zero. Gdy dojedziemy już na górę, to strzałeczki kierują nas pod same drzwi do wejścia do Muzeum Moped Retro. Ale polecam mimo wszystko każdemu rozpoczęcie tej wycieczki od pysznej kawy, którą również można wypić na górze. Zobaczcie, jaki tutaj piękny klimat panuje. Jaka piękna wystawa już na wstępie. Można sobie też usiąść przy stoliczku wewnątrz, wypić pyszną kawkę, o której wspominałem przed chwilą. Dzień dobry. I już za chwilę zaproszę Was za bramkę wejściową.
Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta ekspozycja. Jest cudownie podświetlona. A ten klimat retro, który tutaj w środku panuje, jest wyczuwalny dosłownie w każdym elemencie. Nie mówiąc już o samej kolekcji, ale też o sposobie wyeksponowania tego i pokazania tego Wam, czyli miłośnikom motoryzacji, bo przecież motoryzacja to nie tylko samochody, ale też wyjątkowe motocykle, wyjątkowe motorowery. To wszystko, co znajdziecie tutaj. Idę w głąb. Idę w głąb, żeby przywitać się z osobą, która opowie Wam nieco więcej o tej kolekcji. Grzegorz Lenartowicz, rzecznik prasowy Grupy Pingwina.
Witam Cię, Tomku, bardzo się cieszę, że jesteś.
Cześć Grześku. Taka krótka historia. Poznaliśmy się parę lat temu podczas realizacji mojego występu, czyli podjazdu Cuprą Formentorem w zimie tutaj właśnie na stok w Kasinie. Pamiętasz, jaka to była szalona decyzja i jakie to było szalone nagranie?
Tak, to było wariactwo, ale dodajmy udane wariactwo. Tomek wjechał spektakularnie na szczyt Śnieżnicy, co do tej pory nie zostało powtórzone. Gratulacje, zdaje się, że popłynęły z Hiszpanii od producenta.
Nawet z Cupry, tak, dokładnie.
Tak jest.
Grzegorz, jesteśmy w wyjątkowym miejscu w Muzeum Moped Retro, które powstało na górnej stacji e, kolei w Kasinie.
Zgadza się. Na y, dosyć sporej powierzchni, kilkuset metrów kwadratowych, y, prezentujemy y, zbiory, które na przestrzeni lat były pozyskiwane w całej Europie, ba, na całym świecie, a następnie przez pasjonata odnawiane, restaurowane. Do tego stopnia, że zobaczycie Państwo sami, muzeum w Londynie, w Krakowie, w innym mieście nie powstydziłoby się takiej kolekcji. Za moimi plecami wyjątkowa ekspozycja, bo znajdują się tutaj polskie motorowery. Wszystkie zostały wyprodukowane w naszym kraju. Ja troszeczkę żartuję, że na Śnieżnicy zamieszkały rysie, na szczycie Śnieżnicy, bo właśnie <laughs> tak nazywał się jeden z chyba najważniejszych produktów naszego, naszej gałęzi motoryzacyjnej, ryś. Kolekcja polska prawie kompletna. Podziwiamy tutaj żaki, podziwiamy komary, różne modele z różnych lat produkcji, ale gwarantuję Państwu, że te, które obserwujemy, są na chodzie. Kolekcja, cała kolekcja składa się z czterystu motorowerów z dwunastu krajów świata i ona wciąż rośnie. Natomiast w Kasinie prezentujemy prawie setkę motorowerów z dwunastu krajów świata, z krajów takich jak Japonia, bo mamy egzemplarz Hondy, oczywiście Francja, oczywiście no tutaj młodzież nie, nie będzie pamiętała tego kraju, jakim jest Czechosłowacja. Przejdziemy za moment obok kolekcji Jawek, są Simsony i wiele, wiele innych eksponatów. Tak jak powiedziałem, wszystkie starannie odnowione na częściach oryginalnych. Jeżeli takich nie było, to sięgaliśmy po wyroby rzemieślnicze, które mają krótkie serie, ale zależało nam na wiernym odtworzeniu oryginałów. Tak jak wspomniałem, każdy egzemplarz ma historię i każdy miał swojego właściciela, który, no, mówiąc krótko, dbał o nie. Kolekcja powstawała, budowana była przez ostatnie pięć, sześć, nawet siedem lat. Ile trwa proces odnawiania? Wszystko zależy od stanu, w jakim pozyskujemy dany motorower. To jest tygodniowa, wielotygodniowa, wielomiesięczna często praca, której efekty obserwujemy tutaj. Mówię o historii, bo wyobraź sobie, że no, godzinami można tutaj prawić o tym, gdzie jeździły te motorowery. Niektóre i kto nim, i, tak.
I kto nim jeździł też, prawda? Bo to każdy, każdy pisze swoją własną historię.
O, oczywiście one służyły jako y, środek transportu dla listonoszy, dla pielęgniarek, wyobraź sobie, bo mamy też takie, y, takie y, egzemplarze, dla piekarzy. Mówiłem o, o, o kurierach w tamtych czasach, czyli były specjalne kosze, sakwy, w którym przewozili przesyłki. Niektóre modele brały udział w sesjach fotograficznych. Mamy taki egzemplarz, który w Saint-Tropez wziął udział w sesji tak, fotograficznej.
O proszę.
Za chwilę Ci go zaprezentuję. sześćdziesiąty drugi rok pojawił się w katalogach firm modowych. Są egzemplarze, które służyły w trakcie wojny sanitariuszkom. Najstarszy, który w tym miejscu się znajduje, ma ponad sto lat, wyobraź sobie.
A możemy przejść do tego egzemplarza?
Jest na samym początku, pokażę Ci go. Tak, i tutaj jest tabliczka. Zależało nam na tym, żeby przy każdym motorowerze był opis i właśnie jego historia. To dla tych starszych gości. Dla maluszków przygotowaliśmy kilkanaście tabletów, gdzie w ciekawy sposób prezentujemy każdy egzemplarz. Jest tutaj też wersja w języku angielskim, ale także zabawa, gra memory, gdzie dzieciaczki mogą się chwilę pobawić.
Ale mamy też ciekawe wydawnictwo książkowe.
Tak, to jest specjalny album wydany na okoliczność otwarcia Muzeum Motorowerów. Staramy się opisać tutaj historię tego środka transportu, z czego się składa, to też jest bardzo interesująca kwestia. Skąd w ogóle pomysł na to muzeum, bo to też inspirujące, gdzie pasjonaci, dwóch tak naprawdę facetów, którzy no, kochali motory i rowery, znaleźli wspólny mianownik, jakim są właśnie motorowery i tak właśnie powstało Muzeum Motorowerów. Tutaj są ilustracje, zdjęcia, opisy wszystkich naszych eksponatów. Ja zażartowałem i ta, ten album jest u nas do, do nabycia, do pozyskania. Mamy mnóstwo pamiątek, gadżetów, które można u nas nabyć.
A powiedz mi jeszcze, przerwę Ci, dlaczego akurat tutaj, dlaczego akurat na górnej stacji w Kasinie to muzeum? Czy nie chcieliście tego wyeksponować szerszej grupie zwiedzających? Na przykład macie swoje obiekty w Krynicy, w takich e, miejscach, gdzie naprawdę rocznie przewija się ogromna ilość turystów. Czemu akurat decyzja tutaj w Kasinie na górnej stacji?
Filozofia jest bardzo prosta. Każde miejsce grupy Pingwina, każdy ośrodek funkcjonuje przez cały rok. Staramy się tak tworzyć paletę atrakcji, żeby turyści, rodziny z dziećmi, a także seniorzy mogli znaleźć coś dla siebie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Kasina to turystyka zimowa, narciarska. Sam jeździsz na nartach, wiesz doskonale, że ten, to miejsce kochają narciarze z Krakowa, z Małopolski, bo są tu świetne warunki do jazdy. Latem, wiosną, latem i jesienią gościmy rowerzystów, bo znajduje się tu jeden z największych bike parków, czyli parków rowerowych w Polsce. Natomiast ekspozycja jest pięknym dopełnieniem. Ja nadużywam może tego sformułowania, że tu przeniesiemy się w czasie. No bo tak, moje pokolenie czterdziesto-, pięćdziesięcio-, sześćdziesięciolatków z sentymentem może tutaj przyjechać i zobaczyć, powspominać, na czym jeździło się te dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu właśnie. Młodzież może porównać środki lokomocji, jakie mają do dyspozycji teraz, czyli hula-, hulajnogi elektryczne i inne wynalazki, do tych silników, do tych napędzanych w końcu siłą mięśni motorowerów.
Nie tylko motorowery, bo zauważcie, że również dystrybutory paliwa i to przepiękne. Tutaj mamy akurat Szelowski sprzed wielu, wielu lat i one są też takim dopełnieniem tej wystawy, bo oprócz właśnie samych jednośladów mamy przepiękne elementy. Ja bym z ogromną chęcią widział u siebie taki w pokoju na przykład, tak? Genialny element stylistyczny, genialny element wnętrza. To jest jeden z kilku przy-, przykładów, bo na filmie też widzieliście wiele innych.
Tak, ja zażartuję, Tomku, że to instrybutory, nie, no oczywiście dystrybutory.
Tak.
To jest uzupełnienie ekspozycji.
A cóż to mamy?
Tu mamy japońskie urządzenie do centrowania kół.
O proszę.
Tak, no bardzo użyteczny przyrząd. Przecież często zahaczamy o krawężniki, wpadamy w dziury.
Oj, pamiętam w dzieciństwie na rowerze, jak się centrowało koła, tak? Tutaj motorowery, rowery to tak naprawdę, powiedzmy, niewielka różnica, tak? W wielu te kółka są tak samo cieniutkie jak w rowerze. Bardzo łatwo je pokrzywić. Duża ilość szprych.
Tak.
To wszystko trzeba potem jakoś naprawić.
Uzupełnieniem są kaski z epoki, uzupełnieniem są także puszki po olejach, naftach. Przejdziemy za momencik, pokażemy widzom. Powiem Ci jeszcze jedną ciekawą rzecz. Każdy eksponat, jak się przyjrzymy,
Tak, nad nami też wiszą, zobaczcie, one są podwieszone.
tak, na trzech poziomach, czterech nawet prezentujemy motorowery, ale gdyby się przyjrzeć detalom, takim jakim jest układ zawieszenia albo układ hamulcowy, układ napędowy, no właściciel tej kolekcji żartuje, że można tutaj napisać dobry doktorat, chociażby z systemu zawieszenia na przestrzeni lat, jakie funkcjonowały w motorowerach.
Zobaczcie tutaj na przykład e, ogromny koszyk w, nad przednim kołem motoroweru. Tak, te pojazdy służyły nie tylko do przemieszczania się, ale one też pełniły bardzo ważne funkcje. Po prostu ciężko pracowały i to widać na przykład na tym egzemplarzu, gdzie mamy ogromny kosz wiklinowy. Tutaj jeszcze kask, zobaczcie też na przykład niżej przy motorowerze w kolorze. Mamy akurat Ducati, zobaczcie, Ducati. Teraz super sportowe motocykle, kiedyś Ducati czterdzieści osiem Piuma, motorowerek, malutki, skromny silniczek, ale od czegoś się zaczynało. Grzegorz, przepiękne eksponaty, cudowny klimat tego miejsca. A czy planujecie tutaj prowadzić tylko i wyłącznie muzeum, czy też macie jakieś większe plany, jeśli chodzi o organizację na przykład eventów, jakichś imprez, zlotów miłośników motorowerów, motocykli? Jak to wygląda w waszych głowach?
Trafiłeś w samo sedno. Ta przestrzeń idealnie pasuje do takich wydarzeń. Będziemy chcieli zaprosić miłośników motosportu, kluby, stowarzyszenia, tak żeby w przyszłości, myślę już wiosną przyszłego roku, takie imprezy organizować, czyli rajdy, zloty, wystawy, bo przecież tak jak widzimy, motoryzacji towarzyszy wiele, wiele, wiele aspektów. Także mamy duże pole do popisu. Myślę, że nasze pojedyncze eksponaty będą też podróżowały po Polsce. Zobaczycie je w różnych ciekawych miejscach. Chcemy zaprosić do współpracy muzea, które podobne wystawy organizują.
Będzie nam miło takie właśnie współpracę nawiązywać.
Przepiękne miejsce, podsumowując już, przepiękne miejsce, do którego gdy wchodzimy, to po prostu cofamy się w czasie. Możemy podziwiać te wszystkie eksponaty, możemy nacieszyć nimi wzrok, możemy przede wszystkim przypomnieć sobie, jak to było kiedyś, bo kiedyś to było, teraz to wiadomo, że już nie jest tak jak kiedyś. Pytanie, co my będziemy wspominać za kilkadziesiąt lat. Ta klasyczna motoryzacja w każdym miłośniku silników spalinowych po prostu cały czas jest w sercu, w serduchu, w głowie, w pamięci. I tutaj przenosimy się w czasie, jesteśmy w, naprawdę w świetnym, w świetnym miejscu. Tak jak wspomniałem, ogromne wrażenie robi na mnie nie tylko sama kolekcja, ale sposób jej wyeksponowania, te wszystkie podświetlenia LEDowe, te wszystkie drewniane konstrukcje, podwieszenia tych motorowerów. To jest coś pięknego. Mamy w Niemczech na przykład Classic Remise, tam mamy mnóstwo samochodów klasycznych, samochodów luksusowych, supersportowych, miejsce kultowe, miejsce spotkań miłośników motoryzacji. Tutaj w Polsce, blisko Krakowa, kilkadziesiąt kilometrów od Krakowa, w zasadzie godzinę drogi od Krakowa powstało miejsce, w którym miłośnicy jednośladów będą przeżywali piękne chwile, będą mogli nacieszyć się właśnie tutaj w Kasinie.